No, dzień dobry. O, już zmienia decyzję. O, paczkę właśnie przyszła. Otworzył paczkę. Zobaczymy, co tu w paczce jest. To do Krzysztofa. No właśnie przyszła paczka.
Bo dla kogo?
No dla ciebie, no. A dla kogo? To trzeba nagrać, co? Pokaż.
Patrzę w atlas teraz miejscowości swojej. Kętrzyn. Alfabet. Alfabet Morsa.
To dobra, później
Alfabet Morsa.
zobaczysz.
Nie ma. Dzień dobry Państwu. Atlas geograficzny otrzymałem. Makarony otrzymałem. Chodź. Wszystkie. Dwa paczki takie same. Tu otrzymałem plik zeszytów <laughs> na donosy, jak wy mówicie. Koszula duża. Dziękuję jemu. Spodenki. I tu rozporek znaleźć.
Jak tu nie ma rozporka, jak to krótkie spodenki są,
Ale na mnie. Długie spodnie na mnie.
to będziesz miał w czym chodzić.
Długie na mnie.
Jakie duże, jakie duże. Ale, a weź to mniejsze jest.
Na mnie.
To weź ten, jak to guzik zapnij, zobaczysz, czy to nie dla ciebie. To nie wejdziesz, nie.
Wejdę. Śmiało. Na mnie. Na mnie. Nowiutkie. Z metką jeszcze. Na mnie. Na mnie. To na mnie, bo już patrzyłem. O!
Dobra, to później podniesiesz. To cała paczka dla ciebie, ja to nic nie będę dotykał tego. Niech dla ciebie wysyłają, dla mnie nie trzeba. Od razu do pokoju schowaj. Po co mają na podwórku?
Na mnie.
Deszcz będzie padał, o.
Wiem. Na mnie. Na mnie. Na mnie. Trzeba niektóre stare rzeczy z szafy wypierniczyć, a te układać.
O, kotek.
O, kotek. Ale fajny kićka.
Grzybki. Nie, sałatka. Sałatka.
Będziesz miał co jeść.
Sałatka. Sałatka z grzybkami.
A ja mam dwa słoiki grzybków. A może deszcz padać.
A to marchewka. Chyba.
No może wieczorem deszcz padać.
Papryka.
Będę musiał pozabierać które suche rzeczy.
Trzeba nie
Bo
zanieść do pokoju.
ptaki nisko ptaki latają już.
No i to wszystko mam. Napoje dwa. Aha, jeszcze konserwa. Kapusta kiszona kimichi. Kimichi, kimichi, mimichi.
To musisz bo może deszcz padać, bo te latają nisko.
Dobra.
Ja widziałem. Znów może lać tak jak wczoraj.
Ale zobaczcie. Mam atlas geograficzny, dziś otrzymałem. I coś chciałem dla was pokazać. Otwieram pierwszą stronę i piszę, gdzie ja mieszkałem. Zaraz. Tu jest, piszę Pojezierze Mazurskie. Gdzie, Szczytno, Giżycko i tak dalej. Tutaj. A teraz, o, bardzo dobrze. Mamy oznaczone starodawne województwa. Starodawne. Warmińsko, Mazurskie, a nie Mazursko-Warmińsko. Widzicie? Olsztyn, Ostróda, Mrągowo, o, Kętrzyn. Kętrzyn, pisze Lidzbark Warmiński, a nie Mazurski. Pisz starodawne województwa. O, starodawne.
A białostockie zobacz. O.
A białostockie? Łomża, Grajewo, Kolno, Sokółka, Augustów, Sejny, Suwałki, Zambrów, Wysokie Mazowieckie, Bielsk Podlaski, Hajnówka, Siemiatycze. A Biała Podlaska mieści się w Lubelskim.
Lubelskie województwo. Biała Podlaska. To jakie to Podlasie? Podlasie tu jest. O tu.
No słychać.
A przekształcili tu. Zrobili Podlasie. Jakieś urzędnicy wariaci. Starodawne. O! Warmia. Teraz tu można nagrać. O, Warmia. Pisze. Warmia. Tak. Nie pisze.
Dobra, bardzo dziękuję za tę paczkę i to twoja paczka jest, a nie moja.
I tu dalej pisze. I dziękuję bardzo temu człowiekowi, który przysłał atlas starodawny.
No na razie.
Panu, zaraz powiem komu. Mateuszowi P. Bo nazwisko nie wymienię, bo nie można. Bo RODO. I dziękuję za napój. Zaraz spróbujemy, co za napój.
Dobra, na razie.
Mango.